To jest Çayönü Tepesi, osada neolityczna sprzed, założona jakieś dziesięć tysięcy lat temu. Najpierw się zaczęło od chat okrągłych, częściowo zagłębionych w ziemi, później powstały budynki prostokątne i coraz bardziej skomplikowane, ale to, co tą osadę wyróżnia spośród wszystkich innych osad na świecie, to jest to, że tutaj ludzie wynaleźli metalurgię. Najpierw była to metalurgia miedziana z samorodków, potem nauczono się tutaj tą miedź wydobywać z rudy, wyprażać tą rudę. Następnie z tej miedzi nauczono się wytwarzać różnego rodzaju przedmioty i chciałem bardzo zobaczyć, w jakiej to okolicy było, jak wyglądało miejsce, gdzie powstał tak przełomowy wynalazek jak metalurgia, który ukształtował naszą cywilizację. W innych kulturach metale też były wynajdywane, ale na przykład w kulturze Ameryki Południowej i Mezoameryki te metale nie odegrały takiej roli jak w naszej cywilizacji. Tutaj mamy otoczenie. Ludzie tam zaczęli pędzić życie osiadłe i jeszcze zanim wynaleziono rolnictwo, dopiero później zaczęły się pojawiać zboża, zwierzęta hodowlane. Tu było kiedyś jezioro, więc mogli korzystać także z wody, z rybołówstwa. Całkiem ładne skały też obok, a widać, że wioska czy osada powstały obok tych skał. Te skały później zostały wykorzystywane jako grobowiec na przykład. Tam są wykute grobowce, które mogą przyciągać turystów. Natomiast ta osada jest niepozorna, a jest przełomowa dla całej ludzkości. No i też to mnie zaciekawiło, co tak cennego jest w tym niedopałku, że mrówki uznały, że trzeba <laughs> zaciągnąć go do mrowiska. To jakaś normalna, nie znikotynizowana mrówka idzie sobie.